Witam, z tej strony Herob. Znajduję się obecnie na serwerze Creative na mcpl.net. No i aktualnie to jest moja działka. I głównie składa się z labiryntu, w sumie tylko labiryntu, bo cóż, tyle wybudowałem. No a reszta to powietrze głównie i ziemia. I w tym odcinku przedstawię taki jeden przykładowy sposób na przejście. Powiedzmy przejście, bo to de facto nie jest ukończone. Nie wiem, czy kiedykolwiek będzie. Zobaczymy. Może zdążę do następnej edycji, która nie wiem kiedy będzie, żeby było jasne. No, to cóż, zaczynamy. No, tutaj już coś takiego małego ukrytego. No, tutaj nie ma nic tak właściwie jak dotąd. Jeszcze na nic nie wpadłem. Jak dotąd. Ja teraz o, wyszedłem, wybiłem, wyleciałem. No, to co? Nawiewam. Zamknę, żeby utrudnić. Otwierać, a nie, otwierać. Let me in. O, cudownie. O, nether, jej. No i wybijam stąd do twierdzy. No i na kres. Aż. No i wybijam też i stąd. Podróż między wymiarami. No i podziemia. No, taka salka. Trochę mi to zajęło, tego zrobienie. No, ale jakoś to ładnie wygląda. Wszystko płonie. No, tutaj coś będzie. Chyba. A więc co? No, może się jednak wrócę tam, gdzie byłem. No, to teraz tutaj. Ojeny. To za kultyści mają tutaj swój ołtarz do pochłaniania dusz. Ja wiem, jak to robią. Nie wnikam. Lecę dalej.
Pryzmaryn. Taki fajny. Ciemny, czarny. No i opuszczone kopalnie. Zapuszczone, a może opuszczone. Ważne, że dużo węgla. Nawet miejsce na diamenty i szmaragdy się znalazło. No, tak to działa mniej więcej. No i gluty. Dużo glutów. Wow, wow, wow. Wysoko. No, po łóżku można skakać. O, ktoś był łaskawy i otworzył. To byłem ja. No. A takie więzienie psychiatryczne. Czemu nie? No i jakieś pokoje dziwne. Zobaczę tutaj. Do jakichś eksperymentów. Ciekawe, co te czaszki tutaj robią. Jakieś logi stworzone przeze mnie. A w pisaniu książek nie jestem najlepszy, przyznam. Ta, iście psychiatryczne, psychologiczne pojęcia. Dodatek. Drogę marzyło go i tutaj ucięto. Ucięło się. Czerwony strój. Ja tego się nawet nie spodziewałem.
A tutaj? Jak dla mnie bomba. No i żadnych logów nic sobie nie stworzyłem. A zobaczmy. Tam można wejść, tak? Zaraz zerknę. A, coś tutaj musiałem zepsuć z redstone'em. O, a tutaj można. No, nawet się przespać można w otoczeniu TNT. Cudownie. Już zamknę to. No i to by było na tyle, ponieważ, cóż, dopiero się buduje, jak wspomniałem na początku. No, klatki, może jak ktoś będzie się tepał, to wykorzystam. No cóż, to pozostaje mi się pożegnać, o zdrowie zapytać i życzyć udanej doby.